Yeah. Barrier. Okay. Wait a minute, everyone. Siemano, z tej strony Cytrynowy Johny. Dzisiaj robimy unboxing mikrofonu. Takiego mikrofonu. Digi- Digital U S B Pro. Dlatego tak. Od Tracera. Więc dostałem go na moją urodziny, które były wczoraj. Tylko że przeszedł, przyszedł dzisiaj. Dlatego, bo zamiast kupić, załóżmy, dwa tygodnie przed moimi urodzinami i mieć z Chin, ale z U S B dobry, to zamiast tego zapomnieliśmy, znaczy zapomniałem, w sumie, no w sumie zapomnieliśmy o tym. I kupiliśmy taki też U S B, tylko że słabszy. <laughs> A czy słabszy? Nie wiem, czy jest. Na pewno, yy, na pewno to z hercami, inne są herce na pewno, ale to nieważne. Znaczy w sumie to ważne, okej. Na pewno są inne herce, wszystko i tak po kolei, ale obstałem, że też to jest dobry mikrofon, bo w sumie w końcu będę mógł nagrywać yy, tak dobrze już na komputerze i to mnie cieszy. Cause I need it. Yes, I need it. Like for real. Teraz poczekajcie, bo moja mama idzie. Mama z baziem! Mama! Chodź! <laughs> Dobra, nieważne. Kurde, no taśma jest jak zwykle, nie ma co. Ale powiem szczerze, że przyda mi się w końcu ten mikrofon. Cause like, why not? I widzę też, że mi się komputer zlagował. Dlatego go szybko sobie zresetuję. Dobra. <clears throat> Jasiek, użyj siły. Bajen. Bum, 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 bum. Dobra, jest, okej, nice. Yeah. Okej, nice, nice, nice. Nice. Tererere. Tererere. Okej. Jest to nawet cieńsze niż myślałem. O Boże. Okej, tutaj mamy pierwsze co... Aha, tu mi się pokazują wszystkie części, wszystko. Yy, jak, gdzie, co podłączyć. Mhm.
Mhm. Okej, czyli po prostu to jakoś tam podłączać, to potem sobie zrobię oczywiście. Więc okej. Boom. Nasz pop filtr, <laughs> który jest malutki. W sumie nie wiem, co się spodziewałem z takiego mikrofonu. Uuu. E, ale nie jest taki zły w sumie. Mógł być gorszy. Dobra, czyli mamy pop filtr. Mamy takie coś. I don't know who, what the hell is this. Ale to się tak fajnie wygina. Ja muszę sam jeszcze ogarnąć co... Aha! To jest na mikrofon, okej. Wait, I got it, I got it. Jej. Co? Nie. Nie. O, agar! Dobra, czyli tutaj mamy taką podstawę na mikrofon. Okej, spoko. Mogę sobie... Tak, mogę. Okej, fajnie. Tylko potem to będę <laughs> musiał jeszcze ogarnąć, jak to wsadzić. Dobra, yy... Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Jest mikrofon. <laughs> Dlatego nice. I mamy jeszcze fi... Znaczy co? Co to? Aha, to jest to na mikrofon, że się zakłada, tak? Mamy a takie coś jeszcze, to się zakłada na mikrofon. Postawiam. No. Mama, jeżeli nie chcesz być na filmie, nie wchodź. <laughs> Okej, jest, założyłem ten mikrofon, tego spoko. I w sumie to jest tyle z tego pudełka, dlatego teraz sobie spróbuję może jakoś to powpinać wszędzie. Dlatego tak. Okej. Więc co z tym? Bo jak? Czyli to? Mówicie mi, że jakimś cudem powinno się mieścić o w tym. Are you serious? Czekaj. Aha, idzie! Bo to tutaj są o takie gumki są na to, że idealnie sobie można to włożyć. Ła, przycięło mi metalem palca. Dobra, sobie to przełożę. Cicho. Dobra, sobie to przekładamy, przekładamy. Okej. Na spokojnie. <laughs> Okej, i teraz mikrofon tu wchodzi, tak? Tak? Tak. Joryn z bazien, Joryn z bazien.
Okej, nie wiem, czy to powinienem dawać jeszcze bardziej. Chyba o tyle starczy. <laughs> Dobra, jest to coraz świetniejsze. I teraz w to się wkłada ten filtr, tak? W to się wkłada filtr. Am I right? Yes, okej. Okej. I w sumie, mówiąc szczerze, już to mam. Siema, z tej strony Cytrynowy Johny, z tej strony Rysiu. I jest nasz mikrofon. Wygląda on spoko. Jest gicior, dlatego tak. <laughs> Więc w sumie, mówiąc szczerze, review na razie nie będę robił, po prostu w następnym odcinku na komputerze, jak będę nagrywał, to po prostu usłyszycie dźwięk mikrofonu. Dlatego tak, to było tyle. Siema.